Paradise, take a hit and close your eyes. I know what you fantasize about. I know, I know.
Hej, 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 witajcie w kolejnym odcinku. No i tak, wiem, że trochę dawno mnie nie było, ale po prostu no nie miałam o czym nagrywać, nie miałam też czasu. No jak już zauważyliście, trochę się na tym kanale zmieniło. Było po pierwsze inne intro, bo właśnie y, zrobiłam takie inne intro, które moim zdaniem jest takie lepsze i takie po prostu takie lepsze. Y, No i także zmieniłam ikonę, logo znaczy się, czy jak to, czy jak to tam nazwać. E, no i ogólnie to, jak widzicie, ja też gram w Star Stable i teraz właśnie będę też nagrywać o tej grze. Ym, Będę nagrywać Real S S O, ale także od czasu do czasu nagram coś dla odmiany. No i oczywiście będą się także pojawiały filmiki z Hobby Horsingu, ale jak na razie nie miałam takiej możliwości niczego wrzucić z Hobby Horse'ów, bo po prostu byłam dwa tygodnie chora, a potem jeszcze tydzień do siebie wracałam, bo jeszcze tak się nie czułam na siłach. I chyba z trzy dni temu miałam pierwszy trening po tej przerwie. No i to był taki luźny trening, więc już powoli zaczynam wracać do treningów i zacznę też nagrywać. I ogólnie to masz, mam też nowego Hobby Horse'a. Nawet nagrałam unboxing, ale niestety nie udało mi się go jeszcze zmontować, tak szczerze to no, ja już go mam od miesiąca albo nawet i od dwóch. No i jeszcze tego nie zmontowałam, bo po prostu nie mam zbyt takiej możliwości. Więc myślę, że kanał się zmienił na lepsze. Czy kiedyś też był bardzo fajny oczywiście, ale teraz mm, tak po prostu bardziej mi się podoba ta ikonka i w ogóle. Bo już tak naprawdę już od jakiegoś czasu planowałam zmianę tego intra, no i teraz już zabrałam się za wszystko i jest już spoko. No więc e, też bardzo mnie zmotywowaliście do, do dalszego nagrywania, e, że e, ogólnie mam już trzydzieści trzy subskrypcje, za co bardzo dziękuję. I ogólnie to mnie najbardziej zmotywowało, bo ja wchodzę na mój kanał, a tam mm, widzę trzydzieści trzy subskrypcje, więc się bardzo cieszę. Właśnie e, tak, tak, tak się trochę zniechęciłam do tego nagrywania, bo mm, myślałam, że i tak mnie nikt nie ogląda, coś tego typu, ale teraz jak zobaczyłam, że jednak ktoś tam chce moje filmiki, to teraz mam taką mega mm, zachętę do, do dalszego nagrywania, więc teraz się będą częściej pojawiały filmiki. No więc dzięki za oglądanie, no i oczywiście, żeby nie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków z Star Stable i z Hobby Horse'ów, zachęcam do zasubskrybowania.
Paradise, take a hit and close your eyes. I know what you fantasize about.
I know.